Witajcie. Oto kolejna część Divine Divinity. Barabarasz ma problem, bo nie wie, jak się zamyka. O nie, już wie, jak się zamyka. No dobra, ale jakie za... No właśnie. Chciałem zamknąć te drzwi tak, żeby być po zewnętrznej stronie. Cholera. Taka, taka tutaj gra logiczna. Zamknij to. Ja pierdziu. Dobra, będą otwarte. Najwyżej jak uciekną gospodarzowi krowy, to nie będzie moja wina. Yy, stodoła. Jest tutaj coś w tej stodole? Bus! Kim jesteś? Aha, oczywiście broń. Dobra, już chowam tą broń, już chowam, spokojnie. Musiałem cię sprawdzić. Miłego popołudnia. Czuję zapach deszczu wiszący w powietrzu. Dzień dobry, gospodarzu. Słyszałeś ostatnio jakieś nowiny? Podobno książę Janus twierdzi, że jest wybrańcem. Mam nadzieję, że przynajmniej ta plotka jest prawdziwa. Jego ojciec... O, przepraszam, niech spoczywa w spokoju. Był sprawiedliwym władcą, ale w naszych trudnych czasach potrzeba nam czegoś więcej. Potrzebny nam boski obrońca. To ja już panu podziękuję. Pan co, sprawdzę jeszcze, czy ma pan coś tutaj fajnego do sprzedania. Nie ma pan, więc pozwolę się oddalić. Do widzenia. Do widzenia. Jak się nazywasz? Buz. Drzwi zamknięte. A czy co, nie mam klucza do nich?
The door's locked.
Nie mam niestety. Pewnie on ma klucz, ale nie będę go okradał, bo ja taki nie jestem. Eee, co tam była? Krowa. Dobra. Eee, co sobie obejdziemy sobie w takim razie teraz ten dom. Kurko, ciebie zabijał nie będę, bo już na razie nie mam takiej potrzeby. Pasowałoby jeszcze kogoś stuknąć, żeby dostać następny poziom. Eee, rozwinę sobie, jeśli to będzie możliwe, umiejętność, mądrość sobie rozwinę jeszcze bardziej, żeby punktować szybciej. To jest fajna sprawa. Coż te koty robią? Aha, polują na szczura. Ale jakoś niespecjalnie im to wychodzi. Dobra, niech się pomęczą. Patrzcie, te koty mam jako wrogów pokazanych. Dobra, ale oszczędzę im życie. Nie będę się pastwił nad biednymi kocurami. Cześć, Izda. Nie stój tak, bo będziesz miała problemy z kręgosłupem niebawem. Jak tak te wiaderka będziesz nosić. Eee, coś tutaj mamy? Nic tutaj nie mamy. Ale im zdeptam wszystkie grządki. Macie za swoje. Okej, w takim razie idziemy tutaj teraz. Broń sobie już wyciągniemy, bo tutaj się można spodziewać. Patrzcie, oni dalej... Gdzie jest ta szczur? Przecież nic mu nie robią, ale jesteście żałosne kocury. Dobra, tutaj się można spodziewać jakichś zabłąkanych orków, których coraz więcej, jak słyszeliście. Patrzcie, winogrona. To jest to, co bym sobie zjadł najbardziej. Ale skąd oni te winogrona? Z drzewa zbierają? O, stój, stój. Farmer Rufus.
Weź tę broń! Uż, przepraszam, przepraszam, to już z przyzwyczajenia, musi mi pan wybaczyć. Jak najszybciej opuść tę okolicę. Zbyt wiele złych rzeczy się tu ostatnio zdarzyło. Nie wiem, czy masz z tym coś wspólnego, ale da, dla ciebie też lepiej będzie, jak sobie stąd pójdziesz. Widzę, że coś cię martwi. Opowiedz mi o tym. Może to nic takiego, ale na moim polu kukurydzy był jakiś dziwak ubrany na czarno. Wyglądał, jakby kogoś albo czegoś szukał. Wcale, a wcale mi się to nie podoba. Powiadasz, że na twoim polu stał jakiś nieznajomy i to cię tak niepokoi? Coś mi się w nim nie podobało. Ciarki mnie przeszły na sam jego widok. Niejednego mordercę przyszło mi w życiu spotkać, na przykład ciebie. Ale ten człowiek nie był najemnikiem ani żołnierzem. Wyglądał jak żmija w ludzkiej skórze. Udało mi się z nim zamienić kilka słów, ale i tak wiem, że tacy jak on poderżnęliby człowiekowi gardło za bez drgnienia powiek. Jeśli mam ci coś poradzić, to trzymaj się od niego z daleka. Wiesz może o jakichś miejscowych problemach? No pewnie. Troll zabił biednemu Reginowi syna. Bestia rozszarpała biedaka na strzępy na oczach ojca. Staremu Reginaldowi prawie serce pękło. Przez tę bestię teraz nie oglądam, nie oddalam się od domu. Zdrowy człowiek powinien uciec trollowi, ale najpierw trzeba by go było zobaczyć. Udało mi się zabić wszystkie trolle w okolicy. Teraz możesz się spokojnie wybrać na spacer. Wszystkie powiadasz? Musisz być prawdziwym rzeźnikiem. Cieszę się, że ktoś miał na tyle odwagi, żeby się na to w końcu zabrać. Grrr. Wysłaliśmy list do generała Alix z prośbą o pomoc, ale nie było żadnej odpowiedzi. Tak czy inaczej, dziękuję. Jutro rano pójdę się trochę przejść. Jeszcze porozmawiamy, do zobaczenia. A pokaż mi, co masz na sprzedaż. Chlebuś masz jeden. Nie, chlebusia nie będę brał, bo znalazłem ich wystarczająco. Tylko mi zeschnie, będę musiał ptactwo oddać. Dobra, no to a, mogę sobie zobaczyć twój sad? Co tam biega? Króliczek. Mhm, dobra, to pochodzimy sobie, popatrzymy w tym twoim sadzie. Co tu masz ciekawego? Może znajdziemy tego wędrowca w czerni. O, studnia. Można do niej wejść? Nie można. Kurczę, z króliczków jest dobre mięso. Może warto było... A nie, nie będę go zabijał, bo nie potrzebuję mięsa już tak naprawdę. W ogóle. Kamienny kredens, w którym nie ma nic. No kurczę, on to winogrona zbiera. A tu są jabłuszka pewnie. Owoc jakiś. Nawet nie jabłuszko. E, o, jest. Pełzacz. Naturalny, neutralny, zero. Co ty tu robisz? Idź stąd! To ty jesteś tym tajemniczym zabójcą, który się śledzi Sir Richarda. Co? A więc wiesz, w takim razie wiesz też, gdzie jest Sir Richard. Powiedz mi. Nie chcę z tobą zadzierać. Nie, nie wydam niewinnego człowieka komuś takiemu jak ty. No to wydobędę z ciebie siłą. Ups, coś czuję, że zaraz się będzie działo.
Stay high. No i tak oto pełzacz padł martwy. E, ile miał pieniążków przy sobie? pięćdziesiąt sześć, czyli nawet specjalnie bogaty nie był. No ale dobra, to niż nic. E, idziemy w takim razie Sir Richarda poinformować, że są jabłuszka. Sprawa z pełzaczem została o, pozytywnie rozwiązana. E, dobra, gdzie on tylko miał tą chatkę? Gdzieś tam po drugiej stronie, jak się nie mylę. E, tam trzeba pobiec chyba. O, zniszczona zbroja. Kurczę, coś tu jeszcze jest? E, trzynaście, osiem plus dwa do szansy trafienia, opóźnienie siedem. Buława tutaj sobie leży i nikt jej nawet nie weźmie? Przecież to sporo kosztuje. No nie wiem, że mnie... Kocie, czy ty mnie atakujesz? No to do widzenia. Mięsko weźmiemy z kota, zjemy. Kolejny kot mi będzie atakował? O Boże, litości. Kocurze. Okej, zregenerujemy sobie troszkę życia. Yy, gdzie były te stajnie? One są chyba tam na górze, jak się nie mylę. Zdążę tam jeszcze dolecieć? Zdążę. Czemu ja tu mam taką dziurę? Tam zaraz to zobaczymy. Obejdziemy. Sir Richardzie, jesteś tu? Synek. O, jesteś. Weź tę broń! Oj, przepraszam, znowu to samo. Odjęło ci rozum, że tu wracasz? Mam nadzieję, że nikt cię nie widział. Do diabła, zaczynają mi puszczać nerwy. Udało mi się spotkać z twoim nieprzyjacielem, Klawlerem. Do, odesłał mnie, dostał ode mnie to, na co zasłużył. Ten zabójca jest równie martwy jak sumienie dusi grosza. Możesz się odprężyć przynajmniej na jakiś czas. Na miłość bogów, dzięki tobie moje szanse na dożycie kolejnego tygodnia znacznie wzrosły. Może to mi wystarczy, żeby znaleźć jakieś bezpieczne miejsce, choć raczej w to wątpię. Na rozkaz Janusa cała gildia zabójców zacznie na mnie polować, jak Riven długi i szeroki, ale dzięki tobie zyskam trochę czasu i za to jestem ci wdzięczny. Spocznij w spokoju. Wybacz to przejęzyczenie. Chodziło mi o to, że życzę ci szczęścia, przyjacielu. Na pewno wystarczy ci sprytu, żeby wyjść z tego cało. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, taki rycerz się... O, o. Jaj, szczurze. Okej, dostaliśmy kolejny poziom. Yy, więc pola zainwestować, tylko właśnie, w co zainwestować? Yy, przy okazji też rozwiązaliśmy kolejne zadanie yy, w tej wiosce. Hmm. Yy, dobra, umiejętności. Czy ja mógłbym... To nie jest droga, znaczy to jest droga maga. Poziom drugi, sześćdziesiąt punktów życia. No kurczę.
sześćdziesiąt punktów życia przywraca koszt many osiem. To koszt many pozostaje cały czas taki sam. E, nie wiem, czy w to zainwestować. Nie, dobra, zobaczymy sobie najpierw na ścieżkę. Ścieżka złodzieja to... Przecież to też bym mógł rozwinąć. Czy nie? E, to jest ważne, więc to rozwiniemy. A nie mogę tego rozwinąć. W większym stopniu. Aha, potrzebuję osiemnastego poziomu, żeby się za to wziąć. Mm, dobra, ale co jest jeszcze mi potrzebne? E, identyfikacja, no właśnie. Z umiejętności tej często pokaże, ona dokładnie ocenić własności przedmiotów zwykłych oraz magicznych. I to jest ważna rzecz. E,
Brilliant!
pozwoli nam identyfikować przedmioty na pierwszym... Na drugi poziom to też by pasowało wziąć. <clears throat> Znacznie... Aha, no i oczywiście punkty, ważna rzecz. Kurczę, tej zręczności by... Budowa dwa i do zręczności wjedziemy trzy, tak żeby podnieść sobie ją do trzydziestu. <clears throat> Jakoś to będzie. Dobra, zrobimy sobie save'ika. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja naokoło. Bo nie wiem tak naprawdę, gdzie teraz iść. No to będziemy dalej eksplorować, odsłaniać powolutku tą mapkę. I aha, i to no co, możemy sobie pójść tutaj. Do opactwa to jest jeszcze za wcześnie. I tyle, chyba że na dół sobie pójdziemy. Chociaż nie, na dół to jest, ciągnie się to dość długo. Dobra, pójdziemy tu. To tyle w tym odcineczku. Ja was zapraszam na kolejną część Divine Divinity. Mam nadzieję, że wam się podobało. I do zobaczenia niebawem. Cześć.